Odcinek 11. Sprzedawca. Detaliczny, spożywczy. Konsumpcja, wygoda i współudział w mechanizmie nadprodukcji. Czy naprawdę wierzysz, że twoja praca polega tylko na sprzedawaniu chleba, mleka, paczki chipsów czy butelki piwa? Czy naprawdę myślisz, że jesteś tylko skromnym sprzedawcą? Że nie masz żadnego wpływu na losy społeczeństwa? To kłamstwo, które wpojono ci, żebyś nie zadawał pytań. Żebyś mógł spokojnie zakładać fartuch, klikać w kasę fiskalną i żyć z przekonaniem, że nie masz nic wspólnego z tym, co dzieje się z tym światem. Ale prawda jest taka, że masz ogromny wpływ, masz wszystko wspólne z tym, co się dzieje z tym światem. Sprzedawca to nie jest neutralny pośrednik. Sprzedawca to współtwórca systemu konsumpcji, trybik w maszynie, która zmienia człowieka w niewolnika potrzeb, w chomika biegającego w kołowrotku promocji, w zwierzę karmione tanią karmą dla ciała i umysłu. Za każdą półką w sklepie kryje się mechanizm cierpienia i wyzysku. Każda butelka słodzonego napoju to cukrowa bomba, która zabije czyjeś zdrowie. Każda paczka papierosów, którą bez mrugnięcia oka podajesz klientowi, to cegła w murze nowotworów. Każda loteria, kupon, dopalacz, energetyk, alkohol to twój współudział w niszczeniu ludzi, którzy wracają do ciebie codziennie po kolejną dawkę trucizny. Sprzedawco, czy naprawdę nigdy nie zastanowiłeś się, ile dzieci choruje na otyłość, bo dzień w dzień sprzedajesz im słodycze i kolorowe śmieciowe napoje? Czy naprawdę nie widzisz, ile starców oddaje ostatnie pieniądze na flaszkę, którą im podajesz bez słowa? Czy nie czujesz obrzydzenia, kiedy klient codziennie przychodzi po piwo i ty go karmisz tym nałogiem, aż stacza się coraz niżej? Nie, nie jesteś niewinny. Każdy twój ruch, każdy paragon, każdy uśmiech w stronę klienta, któremu sprzedajesz śmierć w opakowaniu reklamowym, czyni cię współwinnym. Masz wrażenie, że to przesada? Zastanów się. Kto tworzy popyt? Ludzie? Tak. Ale kto go podtrzymuje? Ty. Bo to ty dzień w dzień dostarczasz im to, czym system ich zatruwa. Gdybyś powiedział nie, gdybyś odmówił sprzedaży, gdybyś choć raz zapytał siebie, czy to, co robię, jest moralne, to kołowrotek systemu musiałby się zatrzymać choć na chwilę.
Ale ty nie pytasz. Ty uśmiechasz się, nabijając kolejną paczkę chipsów, kolejną wódkę, kolejną tandetną zabawkę z plastiku, który rozłoży się dopiero za 500 lat. Ty jesteś współwinnym katem, cichym, uprzejmym, schowanym za kasą. A co z żywnością? Każdy bochenek chleba, który sprzedajesz, nie jest już chlebem. To produkt przemysłu. Pszenica zmodyfikowana, polewana chemikaliami, przerabiana przez maszyny, pełna spulchniaczy i dodatków, żeby się nie zepsuła przez tydzień. Nabijasz to na kasę, podajesz ludziom, którzy wierzą, że kupują zdrowe jedzenie. Ale ty wiesz, że to fikcja. Ty widzisz te wszystkie etykiety, składy, konserwanty i barwniki. Ty widzisz, że człowiek już nie kupuje jedzenia, tylko chemiczną imitację. A jednak sprzedajesz. Sprzedawca detaliczny to żołnierz frontu konsumpcji. To nie politycy i nie korporacje stoją twarzą w twarz z ludźmi. To ty. Ty jesteś ostatnim ogniwem łańcucha, który zaczyna się od fabryk, pól opryskiwanych pestycydami, rzeźni pełnych cierpienia zwierząt, koncernów farmaceutycznych i chemicznych, które pakują trucizny w kolorowe pudełka. Ty bierzesz ten produkt, ustawiasz na półce, uśmiechasz się i sprzedajesz. Bez ciebie system nie działałby wcale. Jesteś jego ręką, jego dłońmi. Zrozum jedno, nie jesteś tylko sprzedawcą. Jesteś współtwórcą iluzji bezpieczeństwa i wygody. Ludzie przychodzą do sklepu, bo wierzą, że znajdą tam to, czego potrzebują do życia. A ty im sprzedajesz to, co zabija ich powoli, z dnia na dzień. I nawet jeśli część towarów jest potrzebna, to przygniatająca większość to rzeczy całkowicie zbędne. Śmieci, które uzależniają, osłabiają i ogłupiają. A ty jesteś ich dystrybutorem. Nie myśl, że możesz się usprawiedliwić słowami: ja tylko pracuję, ja tylko sprzedaję, ja nie mam wyboru. To dokładnie ten sam argument, którym tłumaczyli się wszyscy wykonawcy rozkazów w historii, od żołnierzy przez policjantów po samych katów. Jeśli stoisz za ladą i podajesz truciznę, jesteś jej współwinny. Jeśli podajesz alkoholikowi kolejną flaszkę, to ty trzymasz rękę na jego upadku. Jeśli sprzedajesz dzieciom cukrowe bomby, to ty przykładasz rękę do ich chorób. To nie jest neutralne. To jest twoja odpowiedzialność.
I tu dochodzimy do sedna. Sprzedawca nie jest niewinną ofiarą systemu. Sprzedawca jest częścią systemu. To nie tylko półki i paragony. To codzienna współpraca z mechanizmem nadprodukcji i konsumpcji. To karmienie ludzi tym, co system chce im sprzedać, zamiast tym, czego naprawdę potrzebują. I tak długo, jak będziesz chował się za rolą zwykłego pracownika, tak długo będziesz współwinnym. Zadaj sobie pytanie, czy kiedyś będziesz w stanie spojrzeć w oczy swoim dzieciom i powiedzieć: przez całe życie sprzedawałem ludziom truciznę, bo potrzebowałem pieniędzy? Czy będziesz w stanie spojrzeć w lustro, wiedząc, że twój dzień pracy to kolejna cegła w murze niewolnictwa konsumpcji? Czy naprawdę wierzysz, że twoja rola to tylko nabijanie kodów kreskowych, a moralność cię nie dotyczy? Sprzedawco, czas przestać się oszukiwać. Czas zobaczyć prawdę. Jesteś współwinnym. I dopóki tego nie zrozumiesz, dopóki nie zaczniesz stawiać pytań i mówić nie, będziesz częścią maszyny, która zmienia świat w śmietnik, a ludzi w bezmyślne, uzależnione istoty.